Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Tak jak powiedziała tutaj pani, przypadło mi w udziale stworzyć tą broszurkę i przyznam po czasie, że okazało się to dość skomplikowane zadanie. Z tego względu, że źródła, które funkcjonują, to przede wszystkim tak naprawdę pamięć tych najstarszych mieszkańców, o których tutaj częściowo już wcześniej pan Bandźmiera wspomniał. Pewną pomocą posłużyły, posłużyły dokumenty znajdujące się w Gdańskim Oddziale Instytutu Pamięci Narodowej. Dotyczyły one przede wszystkim tych osób, które zostały przez Niemców rozstrzelane. Czy to w roku trzydziestym dziewiątym, również taka sytuacja miała miejsce w roku czterdziestym trzecim. Fakty tam zawarte zostały, zostały spisane pod koniec lat sześćdziesiątych, więc okazuje się po czasie, nie będę tutaj ukrywał, że również nie zawsze, nie zawsze relacje ustne pokrywały się z tym, co znajdowało się w dokumentach pisanych. Nie, niewielką, niewielką pomocą służyły również dokumenty znajdujące się w archiwum diecezjalnym w Pelplinie, ale można było tam uściślić daty urodzenia, tak jak tutaj widać, ponieważ niektóre nie były pewne, niektóre, niektóre daty były co prawda podane przez kogoś, ale faktycznie trzeba było to do końca sprawdzić. Chciałbym podkreślić, że osoby, które na tej tablicy są wymienione, to jest piętnaście osób, ich losy były bardzo różne i często od siebie odmienne. Siedem osób to oczywiście mężczyźni, którzy zostali wcieleni przymusowo, też jak pan Bandźmiera wcześniej zaznaczył, do Wehrmachtu, co oczywiście wynikało z faktu, też jak była o tym mowa, przymusu, czy to pod groźbą umieszczenia w obozie koncentracyjnym Stutthof, czy to zesłaniem na roboty do Rzeszy. Część osób już w roku trzydziestym dziewiątym została aresztowana, więziona była na Zamku Gniewskim i stamtąd została wywieziona do Lasu Szpęgawskiego i te osoby tam zginęły. Często sytuacja wyglądała tak w przypadku tych osób rozstrzelanych, że do końca wojny nie wiadomo, co się z nimi stało. Dopiero okazało się tutaj dzięki pomocy pracowników Urzędu Stanu Cywilnego z Morzeszczyna, że istnieją takie dokumenty, iż w roku czterdziestym siódmym po prostu rodziny starały się o uznanie ich za zmarłe i takie dokumenty